Tak naprawdę. Co ja takiego wam zrobiłem, żeście mnie tak zaczęli atakować? My stary półtora roku nie mamy ze sobą kontaktów. I bardzo dobrze, bo generalnie ty się stałeś dziwakiem.
<laughs> Dziwakiem.
Słuchaj, ja się wczoraj nasłuchałem, co ty na Twitchu gadasz, no to jest masakra. Ty tak się odkleiłeś, gościu, od tej kasy. Ty kurde, ty nawet kolegów nie masz prawdziwych. Wiesz, te twoje bóle, ty powinieneś się leczyć tak naprawdę psychiatrycznie. Taka prawda.
<laughs> No i dobra. Mielonka z Rikcem, to nawet zabawnie.
Słuchaj, nawet
Jak na mielonkę, to tak szczerze wydaje mi się, że to był pisany scenariusz.
ja tak się dobrze o tobie wypowiadałem, że dzięki tobie mogę się pokazywać na takich galach. A ty musiałeś mnie zaatakować jeszcze. Bo tobie, nie wiem, ambicja jakaś chora, zawistna. Ty się pokazałeś jako mały człowieczek. Wiesz, co najbardziej mnie rozbawiło? To powiedziałeś, że nie musiałem pracować na magazynie. Tak naprawdę ty mnie wykorzystałeś. Tak naprawdę. Ty zarabiałeś na mnie tak naprawdę, na wyświetleniach, na tej, żeby na tej gali promocji. Ja od ciebie nic nie chciałem tak naprawdę.
Co?
Słuchaj, twoje firmy zarabiały na tym. Miały promocję na tej gali.
Co?
A ty teraz wyżygujesz mi 1000 złotych.
No z tym nie jestem w stanie się zgodzić, bo jeżeli Mielonidas wystąpił na filmie Isamu, to to znaczy, że Isamu na Mielonidasie zarabiał. To nie jest tak, że ludzie wchodzili po to, żeby Mielonidasa oglądać, tylko po prostu pokazał jego przygotowania. To Mielonidas tylko na tym zyskał, bo przy okazji grono fanów zaczęło jemu kibicować i mogli się zainteresować jego postacią. Argumentacja strasznie z pizdy, to tak samo jakby Kuba, mój brat, miał do mnie pretensje, że ja go wykorzystuję, bo go na materiały biorę i mu za materiały nie płacę. A ja nawet na nich nie zarabiam, bo mam monetyzację wyłączoną. Poza tym to jest możliwość promocji dla mojego brata w momencie, w którym pokazuje się na filmach. To tak kurwa nie działa. To nie jest tak, że on jest w agencji i musi nagrywać filmy regularnie, tylko sam wykazuje inicjatywę, chce to robić, bo wie, że może się pokazać. Więc no z tym się nie potrafię zgodzić.
Wiesz, ja generalnie na magazynie to ja bym więcej kasy tak naprawdę zarobił. <laughs> Co mnie rozbawiło?
Tu może mieć rację. W sensie, może nie więcej, ale podobnie. Tylko że mniejszym nakładem pracy. Więc nawet jeżeli na magazynie załóżmy, że w skali roku zarobiłbyś powiedzmy 40 tysięcy złotych, załóżmy, a za walkę dostajesz 30 tysięcy raz do roku, chociaż raczej chyba Mielonidas bardziej dwa razy w roku walczył, więc już to się nie kalkuluje, to mimo wszystko masz mniejszy nakład pracy, bo gale są dwie do roku, a pracować na magazynie trzeba codziennie.
Rozmawiałeś o majątku, czego ja nie mam, ty masz. Słuchaj, ty generalnie nie masz na siebie nic tak naprawdę. Ty wszystko masz na rodzinę. Ale ja nie powiem dlaczego, czemu tak jest. Ty sam powinieneś prywatnie ludziom powiedzieć.
<laughs> O kurwa.
Słuchaj, samo, ty idziesz ze mną na
Ej, to mocne było.
Ja nie wiem, czy jest to prawdą, czy jest to zarzut wyssany z palca. Wiem, że ludzie ogólnie mówią takie rzeczy, że Isamu nic na siebie nie ma, bo alimenty, bo coś tam. I chyba do tego bił w tym momencie. Mielonka chce się wkurwił, w takich punchach leci. Tylko nie wiem, szczerze nie wiem, czy jest to prawdą, czy jest to punch na zasadzie, tak się w internecie mówi.
Wojnę, ale ty się nie zastanowiłeś, że ja bardzo dużo rzeczy na ciebie mam. Ale
Isamu odbił, bo odpowiedzi Isamu było, a nie tak się spoilerował. Isamu to odpowiedział na Instastory, żeby zobaczyć.
Okej.
ja się nie poniżę do tego. Ja nie będę tobie rodziny rozwalał, życia. To nie moje zasady. Ty tak możesz robić. Ja mam inne zasady. Ty wczoraj tak się sam wyjaśniłeś. Jeszcze mówiąc o Boxdelu, o jego milionach, że on ulicę kupi. Że to jest masakra. Jak kurwa wie, jacy jesteś odklejeni na tą kasę. Ale o Boxdelu potwierdzam to. Jeszcze jedna sprawa, co mam do dodania. Ty się uważasz za wielkiego fightera? Z kim ty walczyłeś? Z osobami, które nie trenowały? Coś nie umieją się bić? A ty krytykujesz innych? No weź się zastanów, gościu, bo to już przekracza wszystko. Na koniec powiem tyle. 1,5 roku nie mamy ze sobą kontaktu żadnego. Mam jedną pracę, drugą pracę, zarabiam bardzo dobrze. Jedna gala, druga gala, eventy.
Nie wiem, w sumie... Okej. Nie wiem, co powiedzieć. Dla mnie niepotrzebny jest ten argument tego, kto ile zarabia. Kurwa, każdy zarabia tyle, ile chce. W sensie... No bo do czego zmierzam? Czasami jest tak, że ktoś nie może zarobić pieniędzy z tego tytułu, że nie ma możliwości, a czasami jest tak, że ktoś ma inne priorytety. Idąc tym tokiem rozumowania, no to taki natural miałby możliwości, żeby bardzo dobrze zarabiać, ale tych możliwości nie wykorzystuje, dlatego że robi inne rzeczy w życiu. To znaczy opierdala się, po prostu to jest jego wybór. Nie wszyscy w hierarchii ważności pieniądze stawiają równie wysoko, chociaż moim zdaniem nadal jest to błędem, bo pieniądze muszą być wysoko w hierarchii ważności w życiu. Nie najwyżej, bo jak są najwyżej, to już cię psują i to jest takie zezwierzęcenie, mówiąc w cudzysłowie, nie? Tak niedosłownie. Ale no one są potrzebne do tego, żeby jakoś godnie funkcjonować i żeby mieć mniej stresów na głowie, więc moim zdaniem powinno się zabić lenistwo i jednak przełamać się do tego, żeby cokolwiek w tym życiu robić. Ale nigdy dla mnie wysokość zarobku nie będzie jakimkolwiek odzwierciedleniem tego, jakim ktoś jest człowiekiem. Fagata jest na pewno dużo bogatsza ode mnie, a nie potrafiłbym stwierdzić, że jest lepszym człowiekiem niż ja. Jakbyście mnie zapytali, czy wolałbym być Fagatą czy sobą, no to zawsze wybiorę kurwa siebie.
I podejrzewam, że większość z was na czacie tak samo by podjęła decyzję. Może część sfrustrowanych kobiet by jej zazdrości, ale normalni ludzie wiedzą, że lepiej mieć jakieś zasady w życiu.